Serwus, z tej strony Malinowy Nos Studio cały czas powstaje. Dziś się bierzemy za malowanie ścian i elektrykę.
I w międzyczasie, jak mnie nie było, widzę, brat tutaj gniazdka poogarniał. Także jutro malujemy ściany może i będziemy już instalację montować i brać się za podłogę, zobaczymy. W każdym razie robota idzie cały czas do przodu i jest coraz bliżej finiszu. Super. Zaraz wstawimy znowu mój zlew i będę mógł wiadra i balony myć w moim basenie.
Tak to się prezentuje. Jesteśmy już po pierwszym malowaniu ścian na migdałowo, kremowo. Poczekamy kilka godzinek i będziemy malować drugi raz. A ten czerwony kolor najprawdopodobniej studio będzie jutro malowane. Będzie taki kawałek, bo takie będą meble na 2,5 metra, także tutaj ten mniejszy kawałek będzie studyjny.
Tu. Ale nie mam co wpiąć.
Jak nie masz?
Widziałem dużo waszych komentarzy pod filmami w sprawie tych rurek tutaj, że kiepsko, że nie są wkute w ścianę, zabudowane, że tak nie powinno być. Chciał Jacek je wkuć faktycznie tutaj w ścianę, ale niestety tu jest rura wentylacyjna w ścianie i nie da się ich wkuć za bardzo. Także może jakieś korytko tu będzie. One i tak będą, tu będzie narożnik z kuchni, więc i też będzie przestrzeń, więc one tu będą praktycznie bezpieczne. Poza tym tutaj będzie, te rurki też są takie długie, bo o to chodzi, że zlew dochodzi praktycznie do końca kaloryfera, plus jest jeszcze jedna szafka czy dwie, także specjalnie wydłużaliśmy i przesuwaliśmy kaloryfer w tą stronę, bo tu będzie szafka i zlew i będzie praktycznie do końca, także to wszystko będzie zabudowane, bezpieczne i myślę, że będzie ok, także nie martwcie się. Wszystko tutaj gdzieś tam jest zaplanowane. I tak się prezentuje ten kolor po malowaniu. Malowałem jak potrafiłem, nie wiem, czy będzie ok, czy nie. Wygląda nie najgorzej, brat mi dał wałek, on robił odcinki, a ja malowałem. Jak umiałem, tak pomalowałem. I tak w porównaniu z tym, co było, to jest niebo a ziemia, także ja jestem zadowolony. Jak widzicie, oświetlenie też już jest. Ja będę testował i ilu watowe te LEDy będą potrzebne, żeby światła było dużo. Mam włącznik na trzy wejścia, także podzieliłem, Jacek podzielił na 3, więc będę regulował co do studia, co do pokoju. To oczko nie wiem, czy będę używane, czy założę bez podpięcia, żeby tego światła też nie było za dużo. Zobaczymy, także to będę w międzyczasie testował. I na dziś właściwie robotę skończyliśmy. Jutro ten czerwony kolor tutaj pójdzie pod studio. Trochę krótko tu będzie, no ale coś wymyślimy. Mogła być ta ściana dłuższa, ale tu będzie szafa, znaczy studio odcięte, więc no jakoś to będzie, myślę. Także jutro to, kontakty i bierzemy się za podłogę. Także w tym odcinku to wszystko. Widzimy się za tydzień. Serwus!